Dzisiaj sobie będziemy... Oj, za głośno, za głośno. Siemano widzowie, dzisiaj powracam po miesięcznej, prawie dwumiesięcznej przerwie. Z, no ogólnie gier także i car parking, ponieważ musiałem zrobić ten odcinek, ponieważ znalazłem auto, gość mi dał za trzydzieści pięć milionów. Tak, to auto kosztowało trzydzieści pięć milionów. Jest niby full mocy, full wszystkiego. Ale widzowie, to auto ma kraty. Kraty z tyłu na oknie i tutaj. Na suficie. To mówić, no. E, ogólnie to mam driftowóz, jakieś tam ustawienia wam mogę dać, jak chcecie. E, to, czekajcie, bo ja pamiętam, które to jest auto pomocy silnikowej. Pomocy silnikowej. To nie. Tak w ogóle ostatnio y, ktoś się chciał ze mną wymienić za B M W i osiem. Niby mi się to opłacało. Y, o, to jest to. Y, niby gdybym mu dał to B M W, y, niby gdybym mu dał y, co to, co ja, policyjne auto, to wyszłoby praktycznie na to samo, tyle że on by zarobił więcej, bo miał jeszcze dodatkowe auto. No, y, tutaj jak widzicie driftowóz, jak chcecie ustawienia, to piszcie. Co to było? Ło. No ja się jeszcze uczę driftować, mam ten driftowóz tydzień. Więc się jeszcze uczę driftować. Zapraszam was na mojego TikToka. Chywy, podłoga doprawione jeden, dwa, trzy. No. Wczoraj grałem z typem właśnie. Ja tak w ogóle dziękuję za gifty, które mi wysyłacie na live'ach. Już tych giftów się pięćset nazbierało. Wczoraj ktoś trzydzieści pięć wysłał. Czyli jakieś, nie wiem, dwa dolary. No, mm, ogólnie to jakoś, że ostatnio się zastanawiam także i nad tym, bo zablokowali mi tamto konto, dlatego gram na nowym, z tego co widzicie. Bo mi zablokowali poprzednie konto na car parking. Nie wiem czemu właśnie, fajne było tam, gdzie już zbieraliśmy dziesięć milionów. Co prawda to nie ja uzbierałem, tylko autokliker. Tak, autokliker. Ja sobie włączyłem na pierwszą misję i tyle. A tak naprawdę to uzbierał autokliker. Yy, ponieważ pytaliście się mnie kilka osób, jaki jest najlepszy sposób na zarabianie, no to tak jak mówiłem, pobieracie autokliker, obojętnie jaki ustawiacie, pierwsza misja w car parking i w ciągu jakiegoś tygodnia tak przechodzenia tych, robienia tych misji, w sensie jedną misję musicie ciągle robić, co nie? To możecie uzbierać nawet do dwudziestu pięciu milionów. Ja to zbierałem dwa tygodnie chyba, tak coś takiego.
Coś koło tego i dziesięć milionów leciało. No. Teraz co prawda już nie mam tych... W sensie dziesięć milionów mi się odwdzięczyło tak, że teraz mam pięćdziesiąt. Yy, no aut nie sprzedaję tak za bardzo, w sensie za darmo auto jakieś tam sprzedaję. No bo długo mi nie było, to ja wszystko mówię, co się działo. Yy, w tym czasie, co nie było odcinków, miałem pomysł na kilka odcinków i no coś nie pykło, bo nie, nie mogłem ich wrzucić, więc już odcinki najprawdopodobniej z tydzień temu by się pojawiły, a się nie pojawiły. No z tydzień temu coś takiego. No, jeśli chcecie, żebym nagrywał jakieś edity z kaput, to piszcie. Co to tak wolno teraz jedzie? Nie wiem. E, jakieś, nie wiem, poradniki. Ty, coś, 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 coś mi tu nie gra. Coś mi tu nie gra. Czekaj, może jest za bardzo stłuczony. Tak, możliwe. Jak on skręca X D. dziesięć procent mam gdzieś. No tak, to pewnie od tego. Tym autem się teraz skręcać nie da. Więc widzowie, zapraszam was serdecznie na e, też Instagrama Janusz Ferdek dwa. Wszystko razem, no i z małej. Zapraszam też na Messen... Kurczę, co to ja to odpielkwaciam dzisiaj. Zapraszam też was na Messengera klub, taki tworzę właśnie z Car Parking. Tam będę dawać jak różne ustawienia, jakieś też na chroma. Chromy są płatne i rzadkie, więc no. W sensie niepłatne, rzadkie, no. Więc myślę, żeby się opłacało, ale my dzisiaj tak w ogóle, yy, jak ktoś mówi, że ma speeda, a tak naprawdę nie ma, to to jest skamowanie, bo mnie właśnie wczoraj ktoś tak oskamował za ostatnie auto z policją, a policja już jest płatna za pięć zetów. Więc ktoś mi tak oskamował bardzo nieładnie. Ja nie pamiętam, jak się nazywał, ale coś na i się zaczynał. Nie wiem. Yy, tak jak mówię, nie pamiętam. Yy, ostatni raz, tak w ogóle, kiedy no, miałem zamiar, jakiś pomysł, starałem się mieć jakiś pomysł, nagrać odcinek. No to tak jak mówię, by to było tydzień, tydzień temu i za niedługo to ja mam wrzucać, widzowie, bo y, to jest z Forzy pięć. Miałem pomysł, coś nie mogłem na początku wrzucić. Za niedługo, widzowie, za drugim razem już to wrzucimy. My wracamy do menu. Ogólnie to teraz będziemy szukać speeda, więc na pewno nie biorę driftowozu. Bo driftowozem się tak gra, że...
No to nie jest w sumie na sprzedaż, nie wiem. Jak chcecie oczywiście jakieś auta, to piszcie w kom. Mogę wam wszystko rozdać, nawet. Oprócz tych, które mam już takie, którymi jeżdżę na co dzień. No, a ten Mustang to akurat nie na sprzedaż. Serio? Nie, dobra. Trzeba... Nie wiem, no za chroma nie, dobra. Ja pokażę łatwy sposób na zarabianie, jak macie car parking z Happy Moda. Ja wiem, że mam car parking z Happy Moda, zaraz każdy będzie mówić, yy, grasz na cheatach, bo widzowie, nie mogłem się, bo kiedy pobierałem car parking ze sklepu Play, chyba z trzy razy pobierałem, no to widzowie mi to nie szło. Wiecie czemu? Bo kiedy wchodziłem do car parking, to oczywiście nie mogłem się zalogować w ogóle. No, więc to nie było fajne. Hmm. Jak to działa? Dobra, Max Koni już ma. E, teraz mnie nie będziecie zaraz słyszeć. Więc jakieś za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i jakoś, nie wiem już, może nie, nie słyszycie, nie wiem, albo będziecie, nie wiem jeszcze.
It's going down. It's going down.
Tak, widzowie, właśnie sprzedałem auto. Zaraz pewnie będziecie... Ale czemu? No bo widzowie, to jest na Happy Modu, znowu pewnie to auto mamy. A jak nie, to mogę nawet pod kogoś go wziąć. No, za dziesięć milionów. Ja właśnie w taki sposób teraz wam pokażę, patrzcie, i go mam. Widzicie, zero. Ja widziałem wam teraz w taki sposób pokazałem, że no właśnie mam te... Że rozdaję rzeczywiście auto. Mi nawet nie jest szkoda, bo dalej tą policję płatną mamy. Chłopy się pewnie cieszą. Mam nadzieję. Ogólnie to szukam Speedosaurusa. Lamborghini Urus. Taki lakierek, karbonowa ta. Także z policją. Mam jedno bardzo rzadkie auto, które nie jest na sprzedaż, ale muszę wam to po prostu pokazać, bo to jest hit. To jest hit i to może pójdzie na konkurs, jak będę mieć sto subskrypcji. Otóż to auto. To jest chrom z płatną policją, fura wymaksowana, wszystko ma. Yy, ma jeszcze chyba płatny ten. Ma jeszcze płatny dym, silnik za czterysta ka, yy, chrom w ogóle, no to już mówiłem. Patrzcie, mogę sobie zmienić i to też jest płatne. Ja sobie dam na granatowy, kiedy ja go mam. No więc konkurs na niego będzie, ma także wszystkie opony. No prawie. Jak chcecie, mogę wam te opony pokupywać. Ale fajne. To mi się podoba. No więc mogę wam je pokupywać. Hajs oczywiście leci, ale nie tak szybko leci. Więc będziecie mieć, widzowie. To auto ogólnie będzie na ten konkurs na sto subskrypcji na kanale. Jeśli wbijecie je do końca wakacji, nas, tych następnych oczywiście. Nie następnych, następnych, tylko tych, co będą teraz po świętach, to widzowie, to auto pójdzie sobie może akurat do was. Nie wiem. Wylosuje się oczywiście jedna osoba i trzeba także napisać w komentarzu: biorę udział w konkursie. No płatne opony też są, te wszystkie tam, gdzie jest zero, to jest, oznacza, że to są płatne opony. No.
Tik, pik, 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 ciu, niu, lecimy. A to tu już mamy resztę. Więc płatne opony też oczywiście mam, te już wszystkie, widzowie macie. Niby pokazuję hajs, ale je mamy. W sensie, no jak na razie ja mam. Więc to auto, tak jak mówię, sto subskrypcji do końca wakacji, do pierwszego dnia wakacji i to auto leci na konkurs. Może to akurat do ciebie. Zasady. Właśnie subskrypcja, napisanie w komentarzu. Biorę udział w konkursie, wpadniecie na mojego TikToka i Instagrama. Podanie niku jaki macie, to ja zobaczę, czy mnie zaobserwowaliście tak samo na Instagramie. I zostawienie lajka. Więc dzięki wam za oglądanie. Następny odcinek to już wrzucę tamten z Forza Horizon pięć. Więc życzę wam miłego dnia. To tyle z tego odcinka. Ja idę podłączyć telefon, potem zmontuję ten odcinek z Forzą. Żegnam was widzowie. Jak to zawsze mówię, cześć, pa, cześć.